Konstytucja, <laughs> prostytucja, Boże, kto to wymyślał?
Zdaje się, że...
Moi drodzy, dzień trzeci, środa, kontynuujemy Postala dwójeczkę. Wybory, wybory. A u nas też w tym roku wybory. Jakbyście jeszcze nie mieli dość trucia o tym na każdym kroku możliwym. A, i kitku też mamy. Dobra, głosowanie tutaj, tak.
Co za pojeb to projektował?
Okej.
Cholera, nawet nie wiem, na kogo to było.
Okay. Boże święty, te nazwy. Komunista, hipokryta, demograf, konstytucja, <laughs> prostytucja. Boże, kto to wymyślał?
Zdaje się, że ten świstek ciągle tam wisi, ale na pewno i tak go policzą.
<clears throat>
Psia krew! Nie udało się do końca, ale na pewno wiedzą, że miałem dobre intencje.
No dobra, ogarnięte.
Prościzna.
To teraz byłoby dobrze pytanie, choinka czy cmentarz? Cmentarz czy choinka? W którą stronę? Nie, dobra, to pójdziemy sobie w stronę choinki. Do lasu coraz bliżej, ale myślę, że najpierw czas sobie pozwiedzać. O, właśnie.
Hej, uważaj!
No.
Uwaga! Co tu robisz?
Pozwiedzać, pozgarniać co ciekawsze kąski.
Dzwonię po gliny.
No to se dzwoń. Mogę ci nawet wykręcić numer.
Mordę.
Kabum. Bez świadków, jak w tej reklamie, czy tam krótkim filmiku
O nie, nie widziałem tego. On to zrobił!
ze świętym Mikołajem.
Natychmiast się zatrzymać!
No będą mi tu pyskować, no. Ja tego nie chciałem, panie władzo. Pan żeś mnie pierwszy zaatakował.
O, a tu co się podziało? I mnie tu nie było. You didn't see anything. O, parada ze słoniami. Spoko, spoko. A teraz, żeby słoni nie wkurzyć, bo to by się skończyło bardzo źle. No i kitku oczywiście musiało zwiać. Dobra, do choinki tędy. Tylko czy to jest faktycznie napisane na papierowych talerzykach? No jak? Dobra, no punkty za kreatywność, no. A przy okazji, jak już tak rozmawiamy, to od razu wam, moi drodzy, powiem, że ten weekend się nie spotkamy niestety, ponieważ ponownie wyjeżdżam do rodziny i nie będę miał zbytnio możliwości nagrywania.
Nie ta. Nie.
Spotkamy się w poniedziałek.
Nie sądzę. Jaja se szmato robisz. O, to będzie ta.
A, no będzie. Także jak mówię, nie spotkamy się w weekend, spotkamy się
Mam nadzieję, że ta szmata doceni syf, w jaki się wpakowałem.
w poniedziałek dopiero.
Te, Zyga! On się gapi na moją ulubioną chojankę! No to Wiesiek, co z tym robimy? Zrobimy to tutaj? Wiechu! Otworzymy jego prezent? Zrobię mu takie bobo, że będzie piszczał jak kurak.
Ale twardzi. <clears throat> Dwie kule dostali i już zwiewają.
Wiem, co myślisz, ale wiesz co? Ja nawet nie lubię gier komputerowych.
Dobra, jeszcze jacyś chętni?
No, to wszyscy obdzieleni po chrześcijańsku. Co wy się drzecie jak demokraci na widok wolnych wyborów? No i dobra, to to mamy ogarnięte. To teraz na cały drugi koniec mapy, tak? No dobra, tak chcecie, tak będziecie mieli. No, po długiej podróży już prawie jesteśmy na miejscu. To jak zwykle wszyscy nam chcą zrobić krzywdę. Dobra, dobra, gadaj sobie. Aha. Dobra, chcesz jogging po cmentarzu? Proszę bardzo, twoje życzenie. My mamy tylko to do załatwienia już tylko i... No, cześć tatuś.
Rośnijcie kwiatki z... No, już więcej nie powiesz, że nic ode mnie nie dostałeś na Dzień Ojca. Czas do domu.
<laughs> Ale żem się piznął w bańkę! Wyprowadź pokraka.
Okej.
Pokrak śpi, to trzeba go obudzić. Zrobimy to tutaj? No, tu powinno być bezpiecznie. Dziś nie wtorek, nie, środa. Kto pierwszy? Ty byłeś pierwszy ostatnio, teraz ja. Wstawaj! O Jezu, wiechu! Teraz on ma łopatę!
No, ja mam łopatę, a wy będziecie mieli guza.
No.
O matko boska, jestem pokrakiem. No świetnie, tego mi do szczęścia brakowało. Nie no, w tym nie mogę wrócić do domu. Pójdę odebrać ciuchy z pralni. Zobaczmy. Chyba muszę pójść tutaj.
No to apokalipsa chyba na Paradise nastąpi. Coś tu? A, to tylko to. Dobranoc. No macie za swoje. <laughs> Lubię to, co widzę. Okej, dobra. Ile? 36. O! No i kabum.
Zabraniało noszenia broni. To by się nie zdarzyło. A, no to chodziło.
A, no ja, tylko trzeba by się było stąd ulotnić jak najszybciej. I hop. Teraz trzeba się będzie po tych rurach wrócić. To jest nie do końca to, co myślałem.
O Jezu, Wiechu! Teraz on ma łopatę!
Teraz to nie, co?
O matko boska, jestem pokrakiem. No świetnie, tego mi do szczęścia brakowało. Nie no, w tym nie mogę wrócić do domu. Pójdę odebrać ciuchy z pralni. Zobaczmy. Chyba muszę pójść tutaj.
Dobra, to wyczyszczone. Lecimy.
Jazda, dziewczyno.
No.
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
Teraz tylko się nie zabić. Bo trzeci raz już mi się nie chce tego samego powtarzać. A wiem, że trzeba się będzie wrócić po tych rurach. Bo tam coś można zdobyć, jak dobrze pamiętam. A nie, tam po prostu droga naprzód. Okej. Kto projektował to miejsce? Tak by the way. No i gdzie pod lufę włazisz?
Dobrze, że punkt kontrolny zapisany. Aha, okej, spoko.
A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem?
Okej. O, to jest najgorszy moment. A, ale teraz już.
Pewnie uważasz, że nie jestem miłym człowiekiem.
No. Wzór miłości Bożej.
Muszę przestać palić to świństwo.
U, jeszcze ty?
Wiedziałem, że to szkodliwe. To na pewno. Nie pchać się, starczy. Fruń, pójdź! A ten za tatusia. Gry komputerowe nie zabijają ludzi. Ja to robię.
No, tak to spierniczyli. W oryginale było broń nie zabija ludzi. Ja to robię.
Żartować. Bardzo przepraszam, ale czuję, że nadchodzi mnie psychoza.
Tu lepiej by było nie spaść, bo się może zrobić o właśnie to.
Chodź tu. Cwaniaczki.
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
No.
Moim prezydentem jest Jack Heston, a to dla was, małpy.
Jeszcze się sam zabił ćwok. Ech.
Cóż, chyba nie spodobałem się tym ludziom. Lepiej zachowam ostrożność.
A lista rośnie, nie? A lista rośnie. A teraz trzeba się jakoś do domu przetransportować.
Cholerny kocur.
Co ci kot przeszkadza, kobieto?
Siemka. I zapraszamy ponownie.
No, a tak to przynajmniej mam kamizelkę. Oj, jak ja tu wrócę. A mamy już środę. Gra ma 5 dni. Dobrze wiecie, co się będzie działo piątego dnia. Normalnie marsz wstydu.
Ale całe szczęście już niedaleko. Ale tak to jest, moi drodzy. Tylko solemnie wam teraz obiecuję, że każdy wsiór, jakiego napotkam, skończy z kulą we łbie. I gliniarz chyba też. No niedaleko. Już za rogiem. No.
Cześć.
I zapraszam ponownie.
Stuwa? Zapranie? Porąbało?
Dalej. Czas do domu.
Teraz tylko gdzie to jest?
Broń nie zabija ludzi. Nie czuję się za dobrze.
Dobra, to teraz kto się śmiał? Przyznać się. Ale tu się, moi drodzy, pożegnamy, bo dzień zakończyliśmy. Więc tu się pożegnamy.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!